Rozbiłem lustro gołymi rękami przez sen.
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Jesteśmy w Zespole Placówek Oświatowych. Dzisiaj niezwykła akcja, koncert charytatywny dla Oliwki, absolwentki naszej szkoły. Oliwia zmaga się z ciężką chorobą i wspieramy jej rodziców w celu takim, aby zebrali pieniądze na jej leczenie. Towarzyszy nam dzisiaj Stowarzyszenie Anioł i towarzyszy nam również mama Oliwii.
Oliwia sama poprosiła o pomoc, założyła sobie zbiórkę, czym pokazała, czym jest problem anoreksji i innych chorób odżywiania. Dla mnie osobiście jest ogromną bohaterką, jako jest to duży problem, a Oliwia, poruszając go, pokazała, jaka skala dotyczy młodzieży. W trakcie dzisiejszej imprezy zaproszonych mamy dwa zespoły. Jeden zespół to zespół Kwaśniaki, drugi zespół to zespół Zepsuł. Mamy loterię fantową, uczniowie naszej szkoły przynieśli ogromną ilość fantów. Sprzedajemy ciasta, sprzedajemy pizzę, inne smakołyki. Cały dochód ze wszystkich stoisk przekazany jest oczywiście na leczenie Oliwii.
Bardzo, bardzo bym chciała wszystkim podziękować, którzy w jakikolwiek sposób wsparli zbiórkę mojej córki. Jestem Wam niezmiernie wdzięczna. Dziękuję.